Przejrzałem właśnie ulotkę i gwarantuję Wam, że to może być jeden z najciekawszych programów, który dla Was przygotowaliśmy. Prawdopodobnie również to jest jedyne tego typu miejsce w naszym kraju. Muzeum Pszczelarstwa w Swarzędzu to temat, który dziś poruszymy i to kolejna nasza miodowa podróż. Tutaj znajduje się skansen uli, a w środku m.in. historia bartnictwa, pszczelarstwa, miodosytnictwa i jeszcze wielu innych rzeczy, o którym Wam dziś opowiemy. Jeżeli jesteście ciekawi, to koniecznie zostańcie z nami. Muzeum i skansen znajdują się w zachodniej części Swarzędza, pomiędzy drogą krajową nr 92 a linią kolejową nr 3. Wielokrotnie mówiło się o likwidacji tej perły, ale na szczęście nigdy do tego nie doszło i ekspozycje cieszą kolejne pokolenia pszczelarzy oraz fanów pszczół i pszczelarstwa. Zanim zabierzemy Was do środka, porozmawiajmy o skansenie. Koniecznie oglądajcie nas uważnie, bo za chwilę powiemy o najstarszym eksponacie, który się tam znajduje. Moi drodzy, jesteśmy w skansenie tutaj w Swarzędzu, 250 uli, tak dobrze? Nie mylę się.
Tak, licząc słomiane także.
I to jest prawdziwa historia, bo mamy ule figuralne. Czym są w ogóle ule figuralne, bo nie każdy może wiedzieć.
Ule figuralne to są ule powstałe z uli kłodowych, czyli takich najstarszych. To są ule kłodowe na przykład, ale wyrzeźbionych ozdobnie. Najczęściej mają postać albo ludzi, albo zwierząt. Jeśli chodzi o zwierzęta, to najczęściej są to niedźwiedzie. My mamy 4 tutaj. A ule w postaci ludzi mogą być osoby świeckie, mogą być osoby duchowne, mogą być takie, jak tam mamy
A czy one nawiązywały do jakiejś lokalnej społeczności, lokalnych osób, historii? Czym artyści, którzy je tworzyli, się kierowali, robiąc je?
Jeśli chodzi o przedstawienie uli figuralnych jako duchownych, to taki przesąd był, że pszczoły lepiej się będą wiodły. I często tak przedstawiano. Jeśli chodzi o zwierzęta, niedźwiedź najczęściej, bo kojarzony po prostu z pszczołami, jako ten, który ten miód był szkodnikiem, wyjadał po prostu. I bardzo najczęściej chyba to są po prostu niedźwiedzie, a mogą być lokalne, chociaż tutaj mamy łowiczankę, która była robiona na konkurs i nie ma <laughs> związku z terenem.
A minęliśmy teraz taki szpaler uli. Czym są te ule, tak? Te, które minęliśmy teraz po naszej lewej stronie.
To są ule kłodowe, takie najstarsze. Najstarsze to najpierw były barcie, czyli te ule leśne, które były w żywych drzewach drążone I nie były przy domach, natomiast później ścinano je i ustawiano już przy gospodarstwie, powiedzmy. I to były pierwsze ule, takie najstarsze. To są właśnie ule kłodowe, tutaj po naszej stronie są stojaki, za nami są leżaki, czyli po prostu kłodowe zależy od tego, jak posadowione, ale one w środku przypominają barć. To są takie najstarsze.
Aha, a najstarszy eksponat, który posiadacie?
Najstarszy eksponat, jaki posiadamy, to jest ścięte drzewo bartne w latach 80. Wyłowione koło Puław. Przypuszczalnie XV wiek. Niestety one już nie jest w pozycji stojącej i nie można stwierdzić za bardzo, co to było tak do końca. Ona się znajduje tam na końcu.
A oprócz uli są także wozy pasieczne, bo dziś to pszczelarstwo wędrowne wygląda tak, że my ule przewozimy samochodem, a to jest tak naprawdę jeden wielki wóz, w którym znajdują się rodziny pszczele. Jak to funkcjonowało kiedyś?
To funkcjonowało i funkcjonuje jeszcze, zmienił się środek transportu, powiedzmy, to o to chodzi, ale funkcjonowało to w ten sposób, że pszczelarz ładował te ule na wóz i podwoził je do pożytku. Czyli mógł sobie z kimś uzgodnić, że na czyimś polu postawi, to musiał zgodę do tej pory i stąd walki są stąd się konflikty biorą między pszczelarzami stacjonarnymi a tymi pasiecznymi, dlatego że stacjonarni uważają, że pszczoły tych wędrownych zjadają pożytek jego pszczół. Po prostu musiał się dogadać z kimś taki pszczelarz i zawieźć te swoje ule na pole, no dajmy na to gryki.
To jest ciekawy kawałek historii, a to wszystko napędzane było siłą koni. Kurczę, to jest naprawdę niesamowita historia, a jeżeli jesteście ciekawi, to bądźcie koniecznie z nami do końca, bo my już powoli wędrujemy do środka, aby zobaczyć ekspozycję, która tam jest. Tylko zobaczcie, tyle ciekawostek, tyle ciekawych eksponatów. Historia pszczelarstwa w pigułce. Koniecznie zostańcie z nami do końca, bo za chwilę opowiemy Wam o każdym z nich. Zaczniemy jednak od historii i postaci profesora Ryszarda Kosteckiego, bo bez niego nie byłoby tego miejsca. Historia tego miejsca zaczyna się w połowie XX wieku, czyli już dość dawno.
Tak, tak naprawdę zaczyna się zaraz po II wojnie światowej. Historia spowodowała, że granica Polski przesunęła się na Odrę i tam zamieszkał profesor Kirkor. To człowiek, który w czasie II wojny światowej dokonał bardzo, bardzo fajnych, ładnych rzeczy, ciekawych na Zachodzie. Również przebywał we Francji, gdzie zdobył jeszcze więcej informacji o hodowli pszczół, a tak naprawdę o chorobach pszczół. Powracając do Polski, został skierowany właśnie do Gorzowa Wielkopolskiego, żeby zacząć budować laboratorium, które bada choroby pszczół. Tam to trwało dosłownie kilka lat i chciał się przenieść bliżej centrum, po to, żeby robić wykłady i W Warszawie, w Lublinie. Dlatego szukał miejsca bliżej centralnej Polski i wskazano mu właśnie najpierw tu miejscowość pod Swarzędzem, a ostatecznie Swarzędz, tutaj ten pałacyk, który był niestety po II wojnie światowej bardzo zniszczony. Podjął decyzję, że zacznie tutaj działać, zaczął tu odbudowywać i zaczął budować to laboratorium. Ale jeszcze będąc w Gorzowie Wielkopolskim, praktycznie jeździł po całym kraju, a więc badając przypadki chorób pszczół. I te wyjazdy posłużyły również temu, aby zbierać to, co ocalało po II wojnie światowej. A było tego stosunkowo niedużo, ale dzięki tym kontaktom, że był i gdzieś tam daleko na wschodzie, i na północy, i na Mazurach, z tamtych wszystkich miejsc to, co ciekawego przywoził do Gorzowa.
I te eksponaty, które tu się znajdują, skąd pochodzą?
No właśnie, ten początek jest właśnie teren całej Polski, czyli mamy tutaj Mazury, mamy tutaj południową Polskę, mamy Pomorze i to był ten zaczątek. No niestety choroba spowodowała, że w 1963 roku profesor odchodzi i na jego miejsce zostaje kierownikiem tego zakładu hodowli pszczół profesor Kostecki, Ryszard Kostecki, wówczas jeszcze doktor, z czasem jest profesorem i on jakby zaczyna kontynuować ten fakt tego zbieractwa jeszcze wówczas, to co ciekawe pozostało z bartnictwa, pszczelarstwa na ziemiach Polski i również podejmuje decyzję, aby to w sposób taki już otwarty pokazać społeczeństwu. I przyjmuje się, że 63 rok jest to rok właśnie otwarcia skansenu, czyli ten ekspozycji takiej zewnętrznej. Natomiast ta ekspozycja wewnętrzna to jest niestety już historia nieco późniejsza, bo to są lata 90. XX wieku. Wówczas te zmiany, które wówczas nastąpiły, własnościowe i powiedzmy tutaj ten instytut, który tutaj funkcjonował, on zaczął troszeczkę gorzej działać. Profesor odszedł na emeryturę i te ule tak troszeczkę pozostały nie do końca zadbane. I decyzją dyrektora Muzeum Narodowego Rolnictwa w Szreniawie utworzono to jakby muzeum tutaj wewnątrz obiektu, czyli było jakby to uwieńczenie tego, co profesor Kostecki zawsze chciał, czego nie udało mu się dokonać.
Widzieliśmy to, co jest na dworze, to, co jest w skansenie, a teraz proszę sobie wyobrazić, że jestem turystą, przychodzę do pana i proszę opowiedzieć, co tutaj jest najlepszego w środku, w muzeum. Proszę mnie zaciekawić.
Tutaj nasza ekspozycja nie zawęża się tylko do historii, aczkolwiek to jest dla nas jako muzeum jest najważniejsze. Staramy się również przedstawić to, co jest aktualnie ciekawe i co może zainteresować dzisiaj widza. A więc staramy się przedstawić ogólnie taki zarys dotyczący tych najmniejszych zwierząt, czyli owadów, te, które są pożyteczne dla nas, w jaki sposób mogą człowiekowi służyć. Dlatego mamy najpierw ekspozycję tutaj pierwszą, przedstawiającą dzikie zapylacze, pszczoły samotnice. Jest to ogromna grupa 400 kilkudziesięciu gatunków, takich malutkich, tych najmniejszych zwierzątek, owadów, które pełnią bardzo, ale to bardzo ważną rolę w naszych ekosystemach. One są niezbędne do przetrwania poszczególnych gatunków, czyli mówiąc krótko, uczestniczą w procesie zapylania.
Czyli taka totalna edukacja. Od zera dla dzieci między innymi, które u Was są.
Totalna również dla dzieci. Oczywiście uzupełnieniem tej ekspozycji tutaj takiej obrazowej są potem zajęcia edukacyjne w postaci lekcji, warsztatów, gdzie można dogłębniej te elementy poznać, typu budowa, jak zbudować taki ul dla, to jest złe słowo ul, to jest taki domek, byśmy powiedzieli, miejsce, gdzie można, te pszczoły samotnice mogą się zagnieździć, bo one, tak jak powiedziałem, one, sama jak nazwa wskazuje, one żyją w miarę samotnie, to nie tworzą takich dużych kolonii jak pszczoła miodna, prawda, gdzie mamy kilkadziesiąt tysięcy osobników.
Ale jest też tak, że tutaj u Was coś dla fanów bartnictwa. Są ule figuralne, są ule architektoniczne. Widziałem, jest miodosytnictwo.
Tak, tak, oczywiście to jest jakby taki zaczątek, żebyśmy pokazali, nie zawężali się tylko do tej pszczoły miodnej, jaką tą pszczołę hodowlaną, która oczywiście ma historię milionów lat, ale również pamiętali o tym, że, bo powiem tak, przeciętny Kowalski no nie bardzo może sobie ul wstawić na balkonie i tak dalej, gdzieś tam tego. Natomiast my jako całość społeczeństwa możemy naprawdę zadbać o przyrodę, myśląc o tych dzikich zapylaczach. One nie potrzebują jakichś super warunków, bo one nigdy nie miały, prawda? Jakaś szczecha gdzieś tam, jakiś pień, który leżał, one sobie spokojnie radziły, ale to, co nastąpiło dzisiaj, czyli totalne betonowanie, prawda? Zamykanie, ograniczanie, to dotyczy również wsi, prawda? Pola, które mają dziesiątki hektarów, prawda? Brak zadrzewień śródpolnych i tak dalej. Są to elementy, które tak naprawdę są najważniejsze, jeśli chodzi o rozwój ekosystemów i naszej przyszłości jako ludzi. Jeśli doprowadzimy do tego, że będą chlewnie po 10, 20, 30, 40 tysięcy osobników w jednym miejscu, prawda, to wiadomo, jakie to jest skażenie. Tutaj to musi być...
To tak naprawdę temat rzeka. A proszę powiedzieć, Wy jesteście dla pszczelarzy, czy tak naprawdę dla wszystkich, którzy chcieliby poznać historię pszczelarstwa?
Oczywiście, tak, przepraszam. Nie, my jesteśmy tak naprawdę dla wszystkich, którzy chcą poznać historię pszczelarstwa. Pszczelarze, oni mają taką wiedzę, jeśli chodzi o bieżące gospodarowanie w pasiekach, że naprawdę przyjeżdżają oczywiście grupa pszczelarzy, ale to głównie, żeby poznać tą historię.
A kiedy do Was najlepiej przyjechać?
No, Zawsze można, ale oczywiście tak jak to jest praca sezonowa, prawda? Tak również pszczoły. My tutaj w okresie od maja do późnej jesieni mamy wystawiony ul pokazowy, gdzie za szybą możemy podejrzeć sobie życie w takim ulu, a więc jak pszczoła pracuje, jak przynosi ten pyłek, umieszcza ten nektar w komóreczkach, jak przychodzi kolejne pokolenie, wygryzają się pszczoły, jak królowa pracuje, składa jaja, to wszystko jest, że tak powiem, do obejrzenia, ale niestety jest to sezonowe życie pszczół, a więc zaczynają powiedzmy gdzieś tam już one trochę w marcu, w kwietniu, w zależności od temperatury, ale jeśli chodzi wizyta u nas, to najlepiej maj, czerwiec, lipiec, a w sierpniu to jeszcze zapraszamy, bo robimy imprezę taką plenerową od kilkunastu lat, Miodowe Lato w Skansenie, pierwsza niedziela sierpnia i wówczas mamy tutaj pokazy wirowania miodu, odsklepiania, bartnik wchodzi do barci na drzewo, czyli można jakby poczuć to już tak zupełnie blisko.
Czyli reasumując, zapraszamy 365 dni w roku, ale najlepiej w sezonie właśnie pszczelarskim, czyli gdzieś od tego kwietnia do sierpnia, września.
Tak, jak najbardziej.
Skansen i muzeum to idealne miejsce na przykład na weekendowy wypad. Na koniec postanowiłem jeszcze chwilę pospacerować między zabytkowymi oraz nietypowymi ulami figuralnymi i architektonicznymi.
O, już jesteś. Zaczytałem się. Moi drodzy, tutaj w Swarzędzu nie dość, że organizatorzy tego muzeum dbają o przeszłość, ucząc historii pszczelarstwa, to także dbają o przyszłość. Oto mieszanka roślin miododajnych, które możemy zasiać. Taki prezencik dostałem. Te można wysiewać od kwietnia do maja i ja już czekam, aby je wysiać, ale pozostało jeszcze trochę czasu do czasu wysiewu, czyli kwietnia, maja. To dobry czas, aby pooglądać inne filmy na kanale Pierwszy Spożywczy, które teraz właśnie tu, tu, tu lub tu, a może jeszcze tu i może jeszcze tu dla Was się wyświetlają. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami.